Słuchajcie, witamy Was bardzo serdecznie. Jest ze mną moja włoska koleżanka Cristina Catese, znakomita kucharka. Po raz drugi mamy przyjemność spotkać się, gdzie wcześniej rozmawialiśmy o świętach, jak to wygląda we Włoszech, jak to wygląda w Polsce, a dzisiaj będziemy robić ucztę dla podniebienia.
Tak.
Co to będzie?
Słuchaj, bardzo proste e, e, rzeczy, że ty będziesz robić pasta fresca ze mną. Robimy gnocchetti sardi, to znaczy małe gnocchi zrobione na e, semolina i wodą i potem e, karczochy duszone i taki super garnek.
Mhm.
Kupiłam coś dobrego.
Wow.
Zobacz, mamy krewetki i potem mamy, widzisz, e, miałam okazję kupić cipolla di Tropea, to jest C H N P, e, C H N G, bo jest e, e, nazwa chroniona geograficznie. To znaczy, że te cebule są zrobione tylko na ten dzielnica, Tropea, tej miasto.
Mhm.
Są super pachnące i słodkie. I zobacz, tutaj używałam nawet e, ten częszy zielony, piękne pomidory i potem czosnek, dużo tymianku. Tutaj mamy te e, e, krewetki bezpancerne, oczywiście i obierałam i tak dalej. I teraz powoli, powoli e, duszą się.
Ale jaki zapach, słuchaj, wow.
E, no. E, I teraz e, na tej cała patelnia idę, idzie do kuchni i duszą się winem.
W białym winie oczywiście.
Mhm. Wytrawne.
Okej, to zamykamy. A my w tym czasie będziemy robili gnocchi.
Tak, gnocchetti sardi. Idziemy.
Krysiu, co robisz, powiedz?
O, dusimy e, nasze e, karczochy. Gotują się też krewetki.
To w tym czasie chciałem zapytać się jeszcze trochę o porównanie włoskiej gastronomii do tej polskiej. Czy powiedz, czy we Włoszech też coś takiego obserwujesz, że ta gastronomia w tych ostatnich dziesięciu piętnastu latach bardzo się zmieniła?
Tak, bardzo. I dobrze, i nie, niedobrze.
Mhm. Mhm.
Bo niestety e, była taka analiza e, e, od e, taki bardzo znany nasz kucharze, że on mówił, e, zapytali, e, dlaczego nie mamy wystarczająco dobre e, e, ludzi, usługa i w kuchnia, i w sala.
Mhm. Tak.
Wiesz, co on mówił? Dla mnie było pierwszy raz, że kogo mówił e, takie rzeczy. Za dużo restauracji otworzyli się. I nie było wystarczające, za szybko, wiesz.
Za szybko i za mało mhm.
I potem, e, i, i, i on mówił, <clears throat> pierwszy raz słyszałam, że jest ilości, że robię potem fakt, że nie dajemy rady e, mieć wystarczająco e, ludzi w kuchni i w sale.
wyszkolonych ludzi. Mhm.
Teraz wracamy do nas.
Do gnocchetti.
Semolina. E, jak e, widziałaś, troszkę sól.
Tak.
I teraz, Paweł, tutaj robimy to, mieszamy.
Mhm.
Robimy taki. I teraz dokładnie to samo, ale z troszkę wody, ok?
Mogę ja? Ty może teraz ja coś...
Musisz.
Dobra, super. Ty lejesz?
Forza. Tak, ja powoli, powoli.
Dobra.
Waj, waj, waj.
Czy ta woda jest, jak ma jakąś określoną temperaturę?
Letnia, letnia.
Letnia. Dobrze.
Rób sam, że ja muszę, wiesz, mieć oko na nasze karczochy.
Dobrze. Struktura tutaj naszych małych gnocchi, gnocchi, gnocków, gnocchi naszych.
Mhm. Tak.
Ma być taka, rozumiem, że zbita mocno, tak? Będziemy formować z niego jakiegoś taki, taki placek? Czy bardziej taką rureczkę?
Słuchaj, musi być. Teraz mamy konsystencję perfekcyjna.
Mhm.
Zobacz. I teraz robimy taki. Dasz radę robić sam?
Dam, dam.
E, pamiętam, że nie dajemy palcy w taki sposób, składamy.
Dobrze.
Ok? Tak.
Dobrze, tak jakbyśmy ciasto, tak? Ugniatali.
Dawaj. Tu.
Czyli może będę siedział, żeby nie zasłaniać.
No super, brawo.
Idzie?
Idzie, idzie.
Teraz możemy, zaraz możemy wyjąć z tej miseczki, nie?
Brawo, brawo. W porządku. Teraz jest czas.
Mhm. Mhm.
Chcesz próbować?
Chcę.
Teraz ja pokazuję jak i ty będziesz robić sam.
Dobrze. Mhm.
Widzisz, ja zagniatam cały czas ten część nasze e, ręce.
Mhm.
I zobacz. Zapraszam, Paweł.
Bardzo dziękuję.
Dawaj.
Mhm.
Kiedy e, jest mm, ciasto gotowe? Kiedy czujesz tu, że nie, nie ma wilgości.
Mhm. Mhm.
I to jest po prostu taki e, uczucie, e, że em, mówię prawda. Ja robię pasta fresca e, od lat i nie pamiętam jeden e, niedziela, że w domu moja babcia nie robiła, nie wiem, trzydzieści jajko e, makaron. To po prostu, wiesz, to było e, podstawowe. I
A powiedz, czy we Włoszech też robi się gnocchi takie, które są jakoś z, wiesz, nie wiem, ze szpinakiem?
tak, gnocchi, podstawowe gnocchi są ziemniaczane.
E, w zimie robimy na semolino, to znaczy na kaszamanna.
Mhm.
I potem e, e, robimy taki mm, duże bochenka, kroimy i dajemy e, do piekarnika razem pecorino, pieprz, bardzo dobra.
Mhm.
I e, potem są gnocchi z dynią, szpinak, no to mamy dużo. Ale to są dokładnie e, unikalne, robione na semolina, na durum. Teraz robimy folia i odpoczywają piętnaście minut.
I do lodówki w jakiejś temperaturze pokojowej?
Nie, to jest, to jest nasza temperatura pokojowa, wystarczy.
Jak? Dobrze. Krysiu, chciałem taki zadać Ci jeszcze jedno pytanie. Lekko, lekko niekomfortowe, ale wiem, że sobie z tym świetnie poradzisz.
Mhm.
Dużo gotujesz, dużo filmów dodajesz. Powiedz, czy zdarzyła Ci się jakaś fajna, taka spektakularna wpadka?
Słuchajcie, to jest naprawdę, bo ja gotuję e, więcej od pięćdziesięciu lat. E, było e, bardzo długie e, nagranie, cały dzień. Słuchajcie, słowo honoru. E, po południu musiałam zrobić pata mm, choux, te ciasto na e, bignie, mówimy, i e, majonezy.
Okej. Okej.
Majonez.
Okej.
Słuchajcie, chyba na moim życiu robiłam kilkasetki jajko majonezy. Nie, nie było w ogóle e, e, możliwości robić ani pâte à choux, ani e, e, ten e, majonez. Ja nie dałam rady robić ten ciasto do tej binie i to, no, to było makabryczne. I spróbowałam robić tej majonezy, nie wiem, pięć razy, sześć razy.
To w czym był problem? Nie wiadomo.
Nie wiem. Nie wiem. I pierwszy, jeden raz w moim życiu miałam i było wszystko na ten popołudniu. Nie wiem, co to było, co ja miałam, bo sto procent coś było nie tak.
Mhm.
I techniki cały czas te same, po tyle lat, że ja gotuję. Nawet ja cały czas mówię, kiedy uczę, wiesz, młody pokolenie, że patelnia śpiewa, to znaczy, że nawet ja poznaję głos, różnica od patelni, albo um, kilka rzeczy mają zapach, kiedy jest wystarczający sól, kiedy nie ma.
Mhm. Mhm.
Takie rzeczy, tak? To znaczy doświadczona kucharka. Słuchajcie, ten po południu był makabra. Nic, nic w ogóle wyszło, nic.
Chyba to po prostu był nie twój dzień, co?
No, nie, nie było, o, koniecznie nie było. No, ale, ale jak możliwe? To po prostu e, e, No, wracałam do domu i mówiłam, okej, dobrze, jutro robimy wszystko. I, i było, dokładnie robiłam wszystko.
I wtedy mówi się tutto,
No, tutto passa, Paweł, tutto passa.
tutto passa, tutto passa. Jeżeli inspiruje Was świat gastronomii i chcecie spotkać kolejne niezwykłe osoby, subskrybujcie.
I teraz
Mhm.
robimy taki. I zobacz. Pierwszy ja robię i drugi ty.
Dobrze, dobrze.
Zapraszam.
Dziękuję.
Troszkę mniejsze, mniejsze. O, okej. Pronto?
Tak. Ulala. Okej. I stąd biorą się te piękne kształty.
Zobacz, widzisz? Powolutku. To ma nazwę riga gnocchi.
Mhm.
E, mamy e, oczywiście w domu, to jest ręcznie zrobione. To był prezent. E, w domu e, moja babcia e, miała bardzo podobne, jest u mamy oczywiście. E, używamy i do tej gnocchi, gnocchetti, i do gnocchi e, ziemniaczane, tej klasyki. I teraz zobacz tu.
Mhm.
I powoli, powoli. Minimalne musimy mieć e, piętnaście na głowę, bo zobacz, są małe. Mm. I teraz idziemy dalej.
Mhm.
Tu. Zapraszam. Rób bochenka i ja pilnuję tutaj. O, wszystko rozpada się. Zobaczycie, jak piękny ten pomidor. Mm.
Jak sobie radzę?
Brawo, brawo. Mm.
Wiesz, że to na przykład może zrobić z e, twoje dzieciaki, bo oni są świetne, poradzą robić takie e, małe rzeczy e, ręczne.
Mhm. Ale jakie to przyjemne, słuchaj.
Słuchaj, robić e, pasta fresca, ręcznie zrobiony makaron, to jest zen.
Mhm.
To jest zen. Kiedy masz niedobry dzień, pamiętaj, wracaj do domu i rób e, e, makaron dla twojej rodziny. To jest po prostu e, uspokajająca e, sytuacja, naprawdę.
Hmm. A że jesteśmy głodni, to przyda nam się taka uspokajająca sytuacja trochę dzisiaj.
Zobacz, ile zrobiliśmy. Dokładnie super porcja. I teraz gotujemy gnocchetti i dajemy do naszej sos.
Ile czasu, powiedz, do wrzącej wody?
Do momentu, że e, pływają na górę, maksymalnie trzy minuty, nie więcej.
To idealnie, bo już chyba oboje czujemy niesamowity głód.
Ja też głodna, jak u.
To wrzucamy.
I teraz tu pyszny ten sos. Krewetki, karczochy, sos, jeszcze raz. O, zobaczycie. Pronto?
Przepraszam, dobra, przepraszam.
Mm.
Wygląda pięknie. Ja jaki talerz, skąd taki talerz masz? Ja cię kręcę.
Mm.
Próbujemy.
Próbujemy. Mm. Karczoch.
Mm.
Gnocchetti.
Coś mi Krysiu mówi, że nie jeden film nagramy razem.
Mm, jestem taka głodna.
Przepyszne.
I super, to twoja praca.
No ja tutaj tylko troszkę pomogłem. Ale świetne, na pewno do powtórzenia. Bardzo dziękuję za dzisiaj.
Ja dziękuję, Paweł. Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Wszyscy was. Dziękuję. Am.
Dzięki, do usłyszenia później. Pa.